Latają.
No, jeszcze zobaczymy.
To jest okej.
Dobry wieczór Państwu. Szósty zawodnik po meczu Anwil Czarni. Taki szybki, umówiliśmy się tutaj na szybki program. Obok mnie jest gość.
Witam, dzień dobry.
Przemysław Woś, Radio Gdańsk.
Jesteście bardzo gościnni. Dzień dobry, dobry wieczór.
Oraz wszystkim dobrze znany Krzysztof Szaradowski, czyli Termos.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
A Termos był u nas gościem w radiu dzisiaj po 12:35.
Tak. <laughs> No to mamy rewanż teraz też.
Także rewanżyk.
Ja nazywam się Marek Szubski. Chcieliśmy porozmawiać o tym spotkaniu, bo dawno nie było takiego spotkania Anwil Czarni. Co prawda to nie są ci czarni, którzy wyeliminowali Anwil, zmazali z pamięci to pierwsze miejsce po playoffach w 2017 roku, ale jednak to
No właśnie,
Miasto to
zespół,
to nie, to ja wam jedną
samo.
miasto to samo.
rzecz powiem. Przemek, powiedz, jak wy to w Słupsku odbieracie, bo ja różne głosy słyszę.
Wiesz
No właśnie to chciałem zapytać.
Jedni twierdzą, że to są ci czarni.
co, to jest tak, no spółka, organizacja jest inna, miasto jest to samo, no wytłumacz kibicom, że to są inni czarni, no.
Nie, no to się nie da, tak?
Wszyscy to traktują tak, jak traktują, nie? No tak to jest. Ja powiem tak, chciałbym więcej takich spotkań. Nawet nie chodzi o wynik, tylko chodzi o atmosferę, o to, że ludzie tu żyją tą koszykówką, że jest doping, że jest hałas, że ten mecz jest na styku, tak? Do ostatnich sekund się ważyło to zwycięstwo i mogło być w różne strony. Jak przeanalizujcie sobie na spokojnie ten mecz, to było przynajmniej takich kilka momentów, kiedy Anwil mógł wyjść na prowadzenie. 3 lub 4 takie rzuty się w końcówce wykręciły z kosza za 2, za 3. Czarni trafiali wolnych, które mogły już dużo wcześniej rozstrzygnąć ten mecz. Bardzo fajny mecz. Ja myślę, że oby tak wyglądał poziom koszykówki w Polsce w każdym spotkaniu, to zainteresowanie będzie rosło. Widać było, że obaj trenerzy mają przepracowane te zespoły przeciwne, że to były powymyślane różne rzeczy. No co, no Czarni dzisiaj katastrofalnie za dwa, bo Anwil zamykał tę strefę podkoszową, ale za to mordowali gospodarzy rzutami za 3, 14 na 28, to jest 50%. No i pokazuje się, że nie trafiając za dwa można wygrać mecz.
Trener Tesnowski na konferencji wspominał, że kluczem była zbiórka, którą czarni wygrali.
Tak.
Czy faktycznie to też ma znaczenie?
Tak, no spójrz na statystyki, 42 zbiórki do 39 i zdaje się, nie pamiętam dobrze, ale chyba jest przewaga w zbiórkach w ataku, więc mimo tego, że Anwil zamknął tę strefę podkoszową, to jednak Czarni wyrywali te piłki i powtarzali i powtarzali akcje. No i to, co myślę, że też miało duże znaczenie, to są zawodnicy z ławki, którzy dali punkty. I Musiał, i Słupiński, i Jankowski. Jeżeli dobrze policzyłem, oni w trójkę trafili 7 trójek, tak? 7 razy za 3. Musiał chyba na 100% skuteczności, Słupiński podobnie, 3 na 4
Patrzymy.
I jeszcze wiesz co?
trafił Jankowski.
Tak.
Jeszcze trafiali w takich ważnych momentach, bo Dawid trafił na koniec kwarty, gdzie z 6 zrobiło się 3, no a potem Musiał trafił tą trójkę, którą właściwie gdzieś tam sprawił, że już się
Tak.
No tak.
nie dało potem.
No ale to nie jest niespodzianka, że Czarni trafiają za 3 i trafiają z czarnym.
Nie no, absolutnie.
Było wiadomo, że ten mecz zacznie się od tego, że Bobik rzuci za 3 i rzucił z 8 metra, tak? No tak to wygląda.
Natomiast dokładnie odwrotnie było dzisiaj w Anwilu, bo te trójki w ogóle nie siedziały.
5 na 24. 5 na 24 trójki.
Mieliśmy 5 na 24, dwie trójki trafił Petrasek, 3 trafił Matthews.
No i ja tutaj przed chwilą z Przemkiem rozmawiałem o tym, że dziwiłem się, że mimo tego, że nie trafiamy tych trójek, to trzymamy się w grze, ale potem spojrzałem i to dwójki znowu nie wchodziły czarnym, tak? Więc były dwa elementy, które jeden w jednej drużynie, drugi w drugiej nie funkcjonował.
Mógłbyś pokazać jeszcze straty, bo ja widzę 12 do 12, ale wydaje mi
Oczywiście.
Natomiast ja myślę, że
się, że Czarni mają więcej strat w tym meczu.
tutaj jeszcze jedna rzecz była
18 strat do 12. Więc wiesz, 18 strat to jest bardzo dużo. To tak Czarni nie grają, tak?
dużo, to prawda.
To też jest efekt tego nacisku, bo widać, że na początku tego spotkania Przemek Frasunkiewicz wymyślił, żeby naciskać na rozgrywających na całym parkiecie i to trochę spowalniało akcję, ale potem te trójki powodowały, że ta strefa się trochę rozrzedzała. No i no, nie jest żadną niespodzianką, że Czarni rzucają dużo za trzy, tak? Wpadało. Jakby nie wpadało, byłoby dużo gorzej, tak? No i też Gareth, który trochę za dużo na siłę, tak? Bo były takie chwile, kiedy powinien podać, a próbował siłowo zdobywać te punkty spod kosza. On ma taki ten swój eurostep, który pozwala mu się tam gdzieś uwolnić i rzucić łatwo z pół dystansu. Na mnie wrażenie zrobił jednak Petraszek wciąż. Wiem, że to nie był jego najlepszy mecz w tym sezonie, ale to jest naprawdę bardzo fajny gracz.
13.
Myślę, że on będzie tylko rósł.
To prawda, natomiast no też
Ławka właśnie, czy ławka uważa, że ławka.
to jeżeli o ławce, to rzeczywiście nie było dzisiaj. No wiadomo, że u nas jest troszeczkę zakłamana ta sytuacja ławki, pozycja ławki, bo z ławki wchodzi Matthews, który dzisiaj chyba miał 19 punktów, więc nawet jak patrzysz sobie na koniec meczu punkty zawodników z ławki, no to masz Matthewsa plus tam 3-4 dołożone przez innych, tak? Więc mówię, patrząc i porównując na przykład z innymi zespołami, gdzie z ławki jednak nie wchodzą kluczowi zawodnicy, a Matthews jest moim zdaniem kluczowym zawodnikiem Anwilu, a każdy mecz zaczyna z ławki, tak? Więc mówię, ta sytuacja ławki jest trochę zakłamana i trzeba na nią patrzeć, odejmując tak naprawdę Matthewsa z tej ławki. No i rzeczywiście, nie wiem, jakbyś tam gdzieś wszedł w
Patrząc tak, patrząc.
No 24, a Czarni chyba
punkty z ławki, gdzie one tu mamy?
Tak.
mieli trochę mniej.
No, ławka
No 24, z czego 19 Matthews, tak?
24.
No to tu masz obraz tego, ile punktów weszło z ławki, tak?
No to jest jedno, rzeczywiście tak jednowymiarowo ta ławka, tak?
Olesiński
Dokładnie, dokładnie.
Nie było wsparcia.
5 punktów, Olesiński 3.
Może gdyby Sebastian Kowalczyk trafił ten wsad, bo zderzył się z obręczą, to też miało... Nie, słuchajcie, to każdemu się może zdarzyć, no źle wyliczył kroki i to jest tylko koszykówka, to jest sport, to się może zdarzyć, nie?
Nie no, zgadza się.
Ale też mam wrażenie, że to trochę podcięło mu skrzydła, bo jakby to bardzo nieudana akcja, która miała być fajna, przechwyt, idziesz na kosz sam na sam, miał być wsad, skończyło się jak się skończyło. Czarni zaraz oddali chyba rzut za 3 i już jest inna sytuacja.
Tak.
Dużo kosztowało moim zdaniem, dużo kosztowała ta gonitwa w trzeciej kwarcie, żeby dogonić Czarnych, żeby doprowadzić do remisu i to w końcówce było chyba widać. Czarni trochę jednak ta ławka, wychodzi ci trzech zawodników, Słupiński, Jankowski, który wyszedł w pierwszej piątce, ale Jankowski, i Musiał i dają ci 7 rzutów za 3, tak?
Jankowski dał chyba 3 trójki najpierw, tak? No,
Tak, tak.
No właśnie.
potem był Dawid Słupiński 2 i potem jeszcze Musiał, ty?
Dwie i Musiał, tak, jedna z faulem, tak?
No właśnie, no dokładnie, no właśnie.
Wprawdzie nie trafił potem wolnego, ale tak. Bardzo fajny mecz. Ja chciałbym, żeby takich meczów było więcej, dlatego że tutaj do ostatniej sekundy się jeszcze ważyło to, czy to będzie dogrywa.
No to jest niesamowite, jak czarni wyciągali rękę do Anwilu, a Anwil tej ręki nie chciał złapać, nie?
Powiem ci, nie trafiając 4 wolnych w końcówce.
No właśnie.
Właśnie, tak obiektywnie. Było 5 sekund, był błąd?
Wiesz co, wydaje mi się, że było bardzo blisko 5. Ja nie liczyłem, tak? No, zdałem się na sędziego, zdziwiłem się, że to rzeczywiście tak szybko.
Natomiast ja wam powiem, to nie pierwszy raz taka sytuacja się zdarza, że Anwil gdzieś tam taki błąd popełnia. Nie było tego ostatnio, ale Kamilowi Łączyńskiemu zdarzyło się...
Ja mam inną uwagę do sędziów, bo na początku pozwolili na mocną, twardą grę i męską taką, puszczali pewne przewinienia tak, przymykając na nie oko, a potem zaczęli nagle gwizdać wszystko, co leciało.
Aha. Wiesz co, tak, ja tego bardzo też nie lubię.
Więc albo się trzymamy jednej linii gwizdania, albo pozwalamy na mocną grę, albo gwiżdżemy każdy kontakt.
No i mieliśmy jeszcze jedną sytuację, gdzie zagwizdali faul na Witlińskim i za chwilę oddali ten faul. To było ewidentne oddanie faulu, gdzie tam Witliński...
Tak.
Tak, to jest...
Ruchoma zasłona, której nie było.
Tak. Dla
Nie, to jest
No,
mnie to był absurd.
niefajne.
o to mam rzeczywiście pretensje do sędziów, bo nie trzymali tego jednego poziomu, bo nie można się było do niczego tam właśnie w zasadzie przyczepić, poza tym, że rzeczywiście zmienili tak trochę, że w pierwszej, drugiej kwarcie pozwalali na męską, twardą grę i to się dobrze oglądało, tak?
Wszyscy tak spojrzeliśmy na siebie i oddali, tak? Nie, no zgadza się.
Tutaj nikt nie jęczał, nikt nie płakał, walczyli wszyscy i było okej, a potem nagle każdy kontakt był gwizdany.
Dokładnie.
Trochę to tak jest niedobrze dla widowiska, tak? Bo zawodnicy nie wiedzą już właściwie, na co im wolno.
Zgadzam się.
Mnie zaskoczyło, to prawda, częste zjawisko, ale jednak mimo wszystko zaskoczyło 23 punkty byłych Anwilowców. Czyli Jankowski, Witliński
A nie można ich przepisać do Anwilu teraz, wiesz?
i Słupiński. Ja wiem, ale tak jednak,
<laughs>
Ale wiesz, nie, prawda jest taka, że tak.
tak.
Chyba nikt nie liczył, że to o nich będziemy mówić jako o głównych bohaterach tego spotkania, tak?
Szczególnie Jankowski zaskoczył, szczególnie.
No.
Wiesz, co się teraz dzieje w Gdyni? To jest gość, który się nie mieścił w rotacji i on wpada do czarnych, wchodzi, zakłada buty z napisem Maciej Kucharek i w trzecim kolejnym meczu jest facetem, który dokłada bardzo dużą, fajną cegiełkę do tego zwycięstwa.
A, dokładnie, dokładnie. Nie no, wejście ma kapitalne, nie? Kapitalne.
Ja myślę, że tak, że czasami jest taka sytuacja, w której zawodnik po prostu nie czuje się dobrze w jakimś zespole, nie ma nici porozumienia z trenerem, nie do końca trener odczytuje, jakie są jego mocne strony, nie daje mu ich wykorzystać. Tu trochę dostał chyba określoną rolę Jankowski do wypełnienia i widziałem, że ta druga akcja na trójkę już była grana z premedytacją na niego. Bo Czesnauski zobaczył, że pierwsza wpadła na dużej pewności i kazał zagrać jeszcze raz to samo i ona wpadła. Potem była jeszcze jedna akcja i już nie wpadła, bo gdyby to wpadło, <laughs> to ja bym się tu schował pod stół.
Ale to wiesz co, to cieszy, że chłopak poszedł, no, tak, poszedł chłopak do nowego klubu i dostał szansę i ją wykorzystał, tak? I teraz już trudno przypuszczać, żeby Czesnauski z niego zrezygnował, tak?
To samo się dzieje w Śląsku a propos Kuby Musiała, tak?
Mhm.
Który się tam w pierwszej lidze nie mieścił w rotacji i przyszedł do Słupska, po pierwsze wywalczył awans do Ekstraklasy, a teraz jest zawodnikiem, który w każdym meczu coś daje, tak?
No właśnie, no tak.
Przede wszystkim w obronie. To, jak on dzisiaj biegał za Matthewsem, jak sobie to na spokojnie obejrzycie, to jest naprawdę 4 wiadra potu można z tego uzbierać, co on zostawił tu dzisiaj na parkiecie.
Krzyku, jak myślisz?
Do rewanżu, do rewanżu, do rewanżu.
Puchar. Norważu. Puchar.
Zapraszamy do Słupska.
Puchar.
Puchar nie, no puchar będzie teraz w wtorek i środa, jedziemy w niedzielę wieczorem, ale ja myślę, że tutaj u nas może być problem tej krótkiej ławki. Gdzieś tam Szymon, nie wiadomo, czy zagra w tych meczach, tak, bo mówiło się, że 6 tygodni. Dzisiaj też mam wrażenie, że Maciek Bojanowski gdzieś tam jednak chyba, tak, takie mam wrażenie.
Chyba na siłę trochę zagrał, co?
I to pokazuje tak, że jednak z tą ławką mamy trochę problem, z tą rotacją polskich graczy też. No był taki moment, gdzie cały czas po boisku biegało 5 graczy zagranicznych, chciałem powiedzieć Amerykanów, ale Bigby jest przecież Anglikiem. Potem dopiero Kamil tą sytuację zmienił. Natomiast no, będziemy mieć problem, myślę, w każdym kolejnym meczu, bo tak, teraz dwa mecze już we wtorek i w środę, potem szybko gramy z Kingiem, no i dopiero będzie problem, przerwa, przepraszam, tydzień czasu przerwy przed meczem z Treflem, ale jeśli rzeczywiście Szymon nie wróci szybko i jeśli Maciek będzie miał gdzieś tam cały czas jakieś problemy, to ta rotacja może nam się strasznie zawęzić i z meczu na mecz może być trudniej, tak? Tym bardziej, że...
Mogę was pocieszyć, jeżeli mogę coś dobrego na koniec powiedzieć, to Anwil wciąż na pierwszym miejscu, tak przynajmniej wynika z tej tabeli na PLK.
Tak? A
Bo na razie jest
Tak.
ja już ogłosiłem, że straciliśmy pierwsze miejsce,
tak.
Nie, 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 nie.
no.
Nie, na razie jest.
Jak zobaczysz tam, to te małe punkciki się jednak liczą i jednak tam...
To było co, a...
No i to jest właśnie to kuriozum trochę naszej ligi, gdzie tam różnie to tabela jest liczona i mecze
Nie wiem.
Wiesz, można powiedzieć, że gdyby Czarni wygrali w Bydgoszczy, byliby samodzielnym liderem, nie byłoby dyskusji.
bezpośrednie, wiesz. A
No jest jak jest, no jest okej.
no.
Było co w Anwilu, co na koniec to przed czarnymi.
Teraz mecz w Gdyni z Asseco. Potem Trefl u siebie i Wilki Szczecin. I potem jest taka szczęśliwa sytuacja, jest jeszcze jakiś wyjazd, nie pamiętam już co, ale potem jest taka szczęśliwa sytuacja, że ten, jak to mówię, okres zimowy, zimowanie, 4 mecze z rzędu u siebie. Więc jest taki czas, żeby tak uspokoić, trochę nie jeździć za daleko i trochę odpocząć, trochę może ze 2 dni wolnego, Mantas da, chociaż jak go znam, to chyba nie da, ale <laughs> tam to już jest jego decyzja, jest trenera decyzja.
No my teraz tak mamy.
Wymyślił sobie ten zespół, wymyślił sobie tę grę. Jak widać, to przynosi rezultaty dobre na razie. Myślę, że wiele osób się zastanawia, jak to jest możliwe, wiele osób jest zaskoczonych. Ja też jestem zaskoczony, bo różne były te oczekiwania przed sezonem. Nawet były takie wyliczenia, że gdzieś tam dopiero w 12. kolejce Czarni coś wygrają. Tak? Jest jak jest, trzeba się z tego cieszyć.
Wiesz, u nas też byli kibice, o czym rozmawialiśmy w programie, że u nas też byli kibice, którzy wieścili 1-5 czy 2-4, a dzisiaj przy wyniku 6-1 oni są niezadowoleni, tak?
Tak.
Pewnie, bo to jest takie normalne, nie?
Nie, słuchajcie, ale żeby było jasne, Anwil jest mocnym zespołem, jest bardzo fajnie poukładany, to, że są kontuzje Bojanowskiego czy Szewczyka, jasno wpływa na grę. No, dzisiaj z Szewczykiem pod koszem czy Anwil nie przegrałby zbiórki, tak? A przegrał. Więc no, trzeba to spojrzeć obiektywnie, no, są rzeczy, na które trener nie ma wpływu. No, jaki wpływ miał na to Czesnauski, że Kucharek zerwał więzadła? No nie.
No żaden.
Udało się uzupełnić ten skład szybko Bartoszem Jankowskim i to zagrało.
To jest, wiesz, tutaj jest jeszcze jedna rzecz, o której powiedział ostatnio trener Frasunkiewicz.
No i tyle.
Fajna rzecz, moim zdaniem ciekawa, że Mnóstwo rzeczy dzisiaj Anwil mógł wykonać dobrze. Mówię teraz o przygotowaniu akcji. Nie było skuteczności, tak? I to Przemek powiedział, Frasunkiewicz, to w ten sposób, że on nie jest zły na swoich zawodników, jeśli wykonają całą akcję dobrze, oddadzą rzut i nie trafią.
Tak.
A przecież sam mówiłeś o tych rzutach, które się wykręciły, tak?
No 3-4, nie liczyłem, ale moim zdaniem co najmniej 3 się wykręciły.
Więc tak naprawdę to głównie nieskuteczność była przyczyną tej porażki, a nie jakieś tam błędy taktyczne czy złe ustawienia. Gdzieś może gdzieś, ale nie szukałbym tutaj tak głęboko. Po prostu nie było skuteczności.
I jeden na pewno błąd był taki, że odpuszczanie nawet Bobicza, te metry za linią za 3 punkty, to jest już błąd i myślę, że wszyscy trenerzy sobie tam takie duże kółko narysowali. Bicz, trzeba go pilnować twarzą w twarz na każdym centymetrze boiska, bo nagle rzuci za 3 gdzieś za kosza i trafi.
No.
Nie?
No i dzisiaj to zrobił.
Tak, tak.
Zgadza się.
No on ma taką skuteczność, że on dużo rzuca, tak? On daje bardzo dużo rzutów, ale trafia w takich momentach, kiedy to podcina skrzydła i to może jest nawet ważniejsze od tego, na jakim procencie on trafia.
Anwil Czarni zawsze emocjonujące mecze. Jestem przekonany, że w Słupsku będzie podobnie.
No, na pewno.
To był program Szósty Zawodnik. Przemysław Woś, Radio Gdańsk.
Dziękuję bardzo.
Krzysztof Szaradowski, Radio Anwil, to czy Rottweiler?
Dziękuję bardzo. Tak, Rottweilery, Anwil, no Rottweilery.
Anwil. Rottweiler. Okej. I ja, Marek Szubski, WLC.pl.
Spokojnego weekendu Państwu życzymy.
A my wam życzymy szerokiej drogi.
Właśnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Cześć.
Cześć.
No.